Chodźmy. Jak pięknie.
No,
Wychodzę na dwór.
O, ała. Nie.
Lila, chodź tu najlepiej. Szybko.
Dobra. Dlaczego dla ciebie? Nie wiem.
O, to wy jesteście tymi nowymi?
Tak.
To witamy w Ponyville.
Jaki pomysł?
LPS.
A, dobrze. Zrobię panie.
Dobra, chodźcie.
Bo który będzie na dom?
Oto nasze... Już wam pokazuję. Już wam pokazuję.
Ja mam taki łóżko nieduże.
Oto i to pokój. Zobaczcie, jakie piękne niebo.
No. No.
Drzewa.
O, piękne.
To jest wasz dom. To jest wasz dom.
Wiemy.
Jak coś będziecie potrzebowali, proszę do mojego domu, jasne?
Chodźmy. Dobra. On idzie do domu, żeby zrobić kawę. Chodź. Ja się powodem.
Mamo, ja naprawdę chcę iść do tego chłopaka. Trudno, córciu. Tato! A teraz nazywają mnie księżniczką. To jest chyba jego dom.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Fajka. A gdzie są się? Ui!
Co ty tu robisz?
Wow! Ja baba! Ha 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 ha!
Na moim. O.
No. Wychodź szybko, bo jeszcze ci spadnie pet shop. I co będzie? O, dobra, chodź tu. O, o. Dron.
Poczekaj.
Czekaj. Tam lata. Tam widzisz? Widzisz? W ogóle nie jedzie do nas.
Ale on.
On tylko jedzie na nasze podwórze i tyle.